Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku Milowych Rozmów. Moim dzisiejszym gościem jest Pan Józef Skórka, mieszkaniec Tarnowa i przedsiębiorca. Witam Pana bardzo serdecznie.
Witam Panią również, dziękuję za zaproszenie.
Panie Józefie, ja mam pytanie. Wszyscy widzimy, co się dzieje z ulicą Wałową. Ona praktycznie umarła, że tak powiem. I pojawiają się ostatnio pomysły, żeby ożywić tę ulicę. Ma Pan jakiś konkretny plan jako przedsiębiorca, co w tym miejscu wypadałoby zrobić?
No tak, jest kilka przyczyn, dlaczego ta ulica upadła i jest taka mało uczęszczana. Mamy kilka pomysłów, zgłaszaliśmy to ostatnio na spotkaniu z panem prezydentem. Z jedną z takich rzeczy, którą by można zrobić było natychmiast, to jest przywrócenie jednokierunkowego ruchu na ulicy Wałowej. Dodatkowo myślimy również o tym, żeby tam wprowadzić parkingi, oczywiście darmowe, na czas jednej, ewentualnie dwóch godzin. Tutaj taka prośba do Państwa, którzy nas będą oglądać i słuchać, żeby się przyłączyli do tej dyskusji, żeby nas było więcej, żebyśmy mieli siłę przebicia inną w rozmowach z urzędnikami miejskimi, bo ta ulica wymaga naprawdę niewiele przedsięwzięć, żeby to ruszyło. To są takie pierwsze wstępne nasze ustalenia. Po spotkaniu z prezydentem ostatnio jest ustalone, że będziemy na ten temat rozmawiać, więc mam nadzieję, że to pójdzie wszystko w dobrym kierunku.
Czyli uważa Pan, że przywrócenie ruchu dla samochodów w tamtym miejscu jest jak najlepszym rozwiązaniem, a to nie pogorszy tam właśnie sytuacji, jeśli chodzi o nawierzchnię kostki brukowej?
Jeżeli chodzi o nawierzchnię, którą się poruszają samochody, jest w bardzo dobrym stanie. Tam kiedyś jeździły przed wojną tramwaje, później po remoncie również jeździły autokary w obydwu kierunkach. Kiedyś ta ulica, ja jeszcze pamiętam, była dwukierunkowa. Są pomysły, żeby wprowadzić jakiś ruch na zasadzie jakiegoś busu, który byłby przewoził osoby spod dworca PKP poprzez ulicę Wałową, Krakowską Wałową do ulicy Lwowskiej, zawrotka koło pomnika. O tym wspominał również prezydent Ciepiela. Nam to nie wystarcza. Chcielibyśmy to zrobić na takiej zasadzie, żeby była dostępna dla wszystkich mieszkańców karta miejska na zasadzie takiego zegaru, zegarowa, przekręcana, ustawiamy sobie godzinkę, którą chcemy załatwić w tym czasie jakieś sprawy, jakieś zakupy, ewentualnie podejść gdzieś do banku czy do apteki i każdy miałby możliwość sobie godzinkę stanąć i załatwić swoje potrzeby, nie płacąc za parking. Mam nadzieję, że kiedyś by to zdało również egzamin na innych ulicach. Taka karta miejska by była raz zakupiona, każdy by ją trzymał sobie w samochodzie i kiedykolwiek by miał potrzebę zatrzymać się na ulicy Wałowej czy pod jakimś urzędem, to by sobie ustawił godzinę i od tej pory by się mu liczyło, że stoi godzinę za darmo. Może to być umownie 2 godziny.
A nie boi się pan, przecież tam mieszkają na Wałowej ludzie i nie boi się pan ich sprzeciwu, że oni się mogą jednak nie zgodzić na coś takiego?
Ja podejrzewam, że nie ma tutaj takiego niebezpieczeństwa. W sumie mamy demokrację, możemy to przegłosować. Ja uważam, że właściciele nieruchomości zależy im na to, żeby ta ulica była bardziej uczęszczana, bo w końcu tam mają lokale użytkowe.
Wiadomo.
Jednym z moich drugich pomysłów było coś takiego jak obniżenie, radykalne obniżenie podatku od nieruchomości, w których są prowadzone te działalności i oczywiście wtedy by się zrobiło w ten sposób, że wynajęcie takiego lokalu by było dużo tańsze.
Czyli wyszłoby na to, że sklepy, które tam poprzednio były, nie upadłyby, gdyby był mniejszy podatek od nieruchomości? Bo parę sklepów tam już zakończyło swoją działalność niestety i dałoby się to wtedy zmienić, żeby tak nie zamykano wtedy tych sklepów tam na Wałowej.
Oczywiście to jest jeden z punktów, które by trzeba było rozpatrzyć, bo takich rzeczy jest więcej. Mogę nadmienić, że podatki od nieruchomości to jest dla budżetu miasta piękny kąsek, bo to jest około 70 milionów złotych, więc rocznie to jest bardzo, bardzo spora kasa. Oczywiście mogłoby się to wiązać na początku w centrum o obniżenie, ale rozwój miast i rozwój w ogóle gospodarki to się wiąże właśnie z zaniżaniem podatków, a nie z podwyższaniem. Uważam również, że karty parkingowe nie powinny być w mieście Tarnów, bo na przykład w Rzeszowie nie obowiązują karty parkingowe, nie ma takowych.
A jeszcze właśnie a propos tych parkingów, czy opłaty parkingowe ogólnie w ciągu tygodnia albo w sobotę i niedzielę powinny być zniesione też?
Absolutnie uważam, że każda opłata to jest ukryty podatek i nie powinno być żadnych takich opłat parkingowych. Nawet na terenie całego Tarnowa, bo mamy to przecież od niedawna, nie było tego. Ktoś powie, że pewnie samochodów jest więcej i stąd by trzeba było jednak wprowadzić obostrzenia.
W pewnych miejscach może to i zdaje egzamin, ale to jest ogólnie uciążliwe, bo klient, który ma podjazd na przykład do parkingu przed hipermarketem, on tam nie płaci za parking. I stąd tam więcej ludzi wybiera zakupy, bo mają duży wybór, dużo firm. Na Wałowej też kiedyś było dużo firm i też były takie pomysły, żeby to było jako jeden wielki hipermarket. Ale niestety po remoncie ulicy Wałowej za prezydentury pana Bienia skończył się ruch. Myśmy nawet nie wiedzieli, że tam będzie taki deptak i nie mieliśmy, że tak powiem, możliwości wtedy już zaprotestować.
Kolejne spotkanie odbędzie się jeszcze w najbliższych dniach z panem prezydentem. Będziecie dalej rozmawiać, czy to zostało przesunięte w czasie?
Oczywiście pan prezydent jest jak najbardziej za tym, żeby rozmawiać. Myślę, że go przekonamy. To nie tylko jego zdanie się liczy, również Rada Miejska musi zostać przekonana. Myślę, że idziemy w dobrym kierunku. Wyznaczyliśmy kilka osób, które nas będą reprezentować z rozmowami z panem prezydentem i z jego urzędnikami i tym sposobem myślimy, że dojdziemy do porozumienia i tą rzecz, jak otwarcie ulicy jednokierunkowo z kierunku Krakowska w kierunku Lwowskiej, powinno być załatwione i powinno to ożywić jako jeden z kierunków ożywienia Starego Miasta, żeby to ożywiło nasz udział i więcej ludzi tu podjedzie, i więcej ludzi zrobi zakupy, więcej ludzi przyjedzie zwiedzić Starówkę. Można wprowadzić jakieś specjalne karty, które by upoważniały ludzi, którzy przyjeżdżają spoza Tarnowa, na przykład do tego, żeby mogli sobie gdzieś stanąć i pozwiedzać, przy okazji coś zjeść, wypić, zrobić zakupy drobne.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo proszę, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia w następnym odcinku.